Cześć, dzisiaj wybraliśmy się do tego słynnego ośrodka treningowego reprezentacji Brazylii położonego w Teresopolis, czyli miejscowości wysoko, wysoko w górach, zaraz za którą znajduje się też taka góra Palec Boży. Dzisiaj zasłonięta przez chmury, ale tutaj niżej piękna pogoda.
Festa boa, estratégia!
Jakby ktoś szukał piłkarzy, to znajdują się tam na górze w tych domkach, oni sobie tam mieszkają, ćwiczą na boisku na dole przy samym takim pięknym, dużym stawie. No powiem szczerze, że wygląda to bardzo, bardzo nieźle. Ośrodek treningowy specjalnie zbudowany przez Federację Brazylijską. Logo właśnie Federacji Brazylijskiej z 5 gwiazdkami symbolizującymi Mistrzostwo Świata, flaga Brazylii. To jest taki ośrodek treningowy, w którym znajdują się wszystkie reprezentacje Brazylii. Oni tutaj mają zgrupowania przeprowadzone przed najważniejszymi turniejami.
Coronel Antônio Bento, no dia do casamento da sua filha Juliana. Ele não quis sanfoneiro, foi pro Rio de Janeiro e convidou Estratégia pra tocar. Ô lelê, ô lalá, nesse dia bodocó, faltou pouco pra virar.
Coronel Antônio Bento,
Udało się nam nagrać wspólnie łącznie tylko <laughs> chwilkę dosłownie, bo jest bardzo dużo policji i ochroniarzy, którzy pilnują reprezentacji Brazylii. Oni się bardzo boją o ich bezpieczeństwo. Wyobraźcie sobie, że autostrada jest zamykana na czas przejazdu jednego autobusu tylko i wyłącznie z reprezentacją.
Não quis sanfoneiro, foi pro Rio de Janeiro, Estratégia pra tocar.
Wszyscy przyjechali tutaj zobaczyć reprezentację Brazylii, chociaż przez kilka chwil.
Nesse dia bodocó, faltou pouco pra virar.
<laughs> Machają mi do kamery. Jest i Hulk.
nesse dia bodocó, faltou pouco pra virar. E todo mundo que mora por ali, nesse dia não podia resistir. Quando ouvia o toque do piano, rebolava e saía requebrando. Até Zé Macaxeira, que era o noivo, dançou a noite inteira sem parar. Que é costume de todos que se casa, fica doido pra festa se acabar.
Coronel Antônio Bento, no dia do casamento da sua filha Juliana. Ele não quis sanfoneiro, foi pro Rio de Janeiro e convidou o Bené Nunes pra tocar. Ô lelê, ô lalá, nesse dia bodocó, faltou pouco pra virar. E todo mundo que mora por ali, nesse dia não podia resistir. Quando ouvia o toque do piano, rebolava e saía requebrando.